No i co z tego, że jesteś sam, że jesteś sama? Ale jesteś sam, sama czy samotny? To jest wielka różnica. Chcesz wiedzieć, jaka jest różnica? Słuchaj dalej, bo ja też jestem sam, ale nigdy nie powiem, że jestem samotny. W obawie przed samotnością decydujemy się świadomie, decydujemy się na byle jakość. Ale czy my naprawdę godzimy się na tą byle jakość świadomie, czy to jest tylko emanacja naszych lęków, naszych obaw, że sobie nie damy rady? Bardzo często słyszę od moich klientek, głównie klientek, że decyduję się na bycie z kimś, kto jest toksycznym partnerem, bo po pierwsze nie wiem, jak odejść, po drugie nie wiem, czy sobie poradzę, a po trzecie, co ja będę robić? No kurwa mać! Wolimy być w byle jakim związku i marnować nasze jedno, jedyne życie, niż podjąć wyzwanie i przejść tą drogę samemu? Słuchajcie, prawda jest taka, że sam byłem w takim, takim związku, gdzie przez długi czas godziłem się na, na tą byle jakość. Ale ta byle jakość była wmawiana przez drugą stronę, że to ja powoduję byle jakość w tym związku. Natomiast po pewnym czasie uświadomiłem sobie, że ja byłem ofiarą tej byle jakości. Dopiero w momencie, kiedy zrozumiałem, że akceptowanie związku za wszelką cenę, udawanie kolejny raz, że się kogoś kocha, że się kogoś szanuje, że się potrafi dla tego kogoś zrobić wszystko, a w zamian otrzymuje się tylko obelgi, pretensje, kłótnie albo inne jeszcze rzeczy, powoduje w człowieku, bo we mnie to spowodowało, że postanowiłem w końcu nie zmienić podejście do związku, bo to może niewiele dać, ale postanowiłem zmienić podejście do życia. Kiedy uświadomisz sobie, że ten byle jaki związek, czy on jest toksyczny, czy on jest napiętnowany, nie wiem, kłótniami, sprzeczkami, wszystkim, co jest złe, co niesie złe ze sobą taki byle jaki związek. Kiedy porównasz ten byle jaki związek do Trabanta. Tak, do Trabanta. Taki stary samochód, nieprodukowany już ze dwadzieścia parę lat i pomyślisz sobie, że wsiadasz do tego Trabanta. To co ciebie dobrego może spotkać w tym Trabancie? No nic. Nic dobrego. Ten Trabant za chwilę się rozleci. Pewno nie dojedziesz nawet do punktu B z punktu A, a już nie mówię do końca drogi. Więc zamiast decydować się na jazdę Trabantem, który co chwilę będzie się psuł, będziesz musiał, musiała się zatrzymywać, naprawiać go, tracić czas, energię i pieniądze.
Wyjdź z tego trabanta, stań mocno na nogach i idź tą drogą. Ona na początku będzie cholernie pokręcona, ona na początku będzie cholernie wyboista. Serce będzie pękało, ale nie będzie za chwilę już bolało. I mówię uczciwie, przeczytaj ten tekst, który jest tutaj pod linkiem, on prowadzi do mojego bloga, a zrozumiesz, o czym mówię. Aha, jeszcze jedna rzecz, skoro dotrwaliście już do tego momentu, to tutaj też jest gdzieś na dole będzie subskrybuj, więc zasubskrybujcie ten kanał. A nuż za chwilę będzie na nim ciekawy materiał, który wam się do czegoś przyda, w czymś wam pomoże. No ale teraz wracając. Decydujemy się świadomie na jazdę tym trabantem, bo otoczenie zawsze mówiło, że jazda samochodem jest szybsza niż samemu stąpanie po drodze. Znajomi zawsze ci mówili, nie rób tego, jak ty sobie poradzisz. Ale słuchaj, to jest gówno prawda. Oni nie będą żyli twoim życiem. Oni dzisiaj dają ci gówniane rady po to tylko, żeby przekonać ciebie do ich stylu życia. Do tego, że oni zaakceptowali swój gówniany związek i jadą tym trabantem, turlają się, nie jadą, turlają się tym trabantem. Ale ty nie musisz. Ty możesz pyk, czasnąć drzwiami, wyjść i iść. Bo czasami mocne stąpanie po ziemi jest o stokroć lepsze niż jazda gównianym trabantem. No i w pewnym momencie podjęta została decyzja, wysiadam z tego trabanta, odchodzę od mojego partnera, zostawiam moją partnerkę. Ludzie powiedzą, no tak, zwariował, szuka gwiazdy. No tak, oszalała, miała takiego dobrego męża, no, no to, że pił, no to, że czasami krzyczał, no Boże, no każdemu się zdarza. No tak, zdarza się każdemu, kurwa, ale nie każdy musi się na to godzić. Nie każdy musi to akceptować. Nie każdy musi czekać wiernie jak pies, aż partner wróci do domu. Kiedy uświadomisz sobie, że ten trabant się rozleciał i on już dalej nie pojedzie i wyjdziesz z niego, to wtedy zrozumiesz, że bycie samemu jest lepsze niż bycie w gównianym związku. Ale bycie samemu nie oznacza, że jesteś samotny. Ja rozmawiałem z taką moją dobrą koleżanką, singielka z wyboru, czterdzieści kilka lat, kilka związków, ale mówi, nie chcę tracić czasu na kogoś, kto tak naprawdę zawsze podcina mi skrzydła. Na kogoś, kto ciągnie mnie w dół, a nie razem ze mną idzie do góry. I ja dokładnie tak samo miałem. Nie chciałem już tracić czasu na kogoś, kto zawsze ma pretensje, kto zawsze ma problemy, kto zawsze uznaje siebie za tego wartościowszego partnera.
Zamiast iść razem przez życie, walczyliśmy z problemami, które głównie partner generuje. Jeżeli masz to samo, to znaczy, że jedziesz w tym gównianym trabancie. Wysiadaj z niego. Wypierdzielaj z tego trabanta, bo to naprawdę nie ma sensu. No i musimy odpowiedzieć sobie na jedno pytanie. Bo człowiek staje się tym, z kim przystaje. Więc jeżeli przystajesz, żyjesz z byle jakim partnerem, z byle jaką partnerką i nie jesteś w stanie jego dociągnąć do swojego poziomu, czy jej nauczyć swojego życia, które jest może na troszeczkę wyższym poziomie, to znaczy, że za chwilę ty dorównasz, a wręcz spadniesz do poziomu swojego partnera. Czyli tak naprawdę zaakceptujesz to, co on ci daje. A naprawdę to chcesz? Ja już wiem, że ja tego nie chcę. Ty pewno też to wiesz, ale nigdy na głos tego nie powiedziałeś, nigdy tego sobie nie powiedziałaś tak prosto w twarz, że potrzebujesz kogoś, kto złapie cię za rękę. Potrzebujesz kogoś, kto zawsze będzie myślał o was, nie o sobie, ale o was. Potrzebujesz też być z kimś, kto będzie dla ciebie wsparciem, albo dla kogo ty będziesz wsparciem, a nie tylko trampoliną do wybicia się, do osiągnięcia kolejnego sukcesu zawodowego, do przekroczenia kolejnej poprzeczki, granicy. Ale kiedy ten ktoś przekroczy już ostatnią granicę, która jest na jego drodze sukcesu, to uwierz mi, że to on pierwszy wysiądzie z tego trabanta. No i wiesz co? Ja osobiście chcę znaleźć kogoś, kto tak samo jak ja będzie mówił, że razem możemy wszystko, a osobno jesteśmy nikim. Ale czy to jest takie trudne, żeby takiego kogoś znaleźć? Nie! Uwierz mi, że to nie jest trudne. Tylko zamiast kolejny raz robić te same rzeczy, tylko w inny sposób, to zacznij robić, kurna, inne rzeczy. Wyjdź z trabanta, idź na nogach, nie szukaj kolejnego gównianego samochodu. A wtedy twoje życie się zmieni, zobaczysz. Tego tobie życzę, bo ja sam już to mam.